Przeczytałem dzisiaj ciekawy komentarz do pierwszego czytania, które słyszeliśmy. Komentarz autorstwa księdza Dariusza Piórkowskiego, jezuity, który na swoim facebookowym profilu napisał, że jest w tej opowieści o wężach ciekawa rzecz. Węże były przyczyną cierpienia i śmierci Izraelitów, ale równocześnie podobizna węża stała się lekarstwem. Węże nadal kąsały, ale spojrzenie na miedzianego węża utrzymywało ich przy życiu. Oczywiście, pisze autor, jest to obraz. Kara w Starym Testamencie pełni wychowawczą i terapeutyczną funkcję. Trzeba było przyjrzeć się wężowi, kontemplować go, coś zrozumieć. Jeszcze dopowiadam tak, Bóg karze. Jednak musimy bardzo uważać, aby nie przypisywać mściwości Panu Bogu. Rzeczywiście jest taka pokusa, że gdy mówimy o karze Bożej, to myślimy o tej karze tak, jak to jest między ludźmi, że kara jest wyrazem jakiegoś zacietrzewienia, może być wyrazem jakiejś właśnie mściwości, złości. Chcemy wręcz czasami, możemy chcieć przez tą karę kogoś skrzywdzić. Chociaż są oczywiście też takie kary, które mają ten wymiar terapeutyczny, wychowawczy, które chcą człowieka przemienić. Ale czasami właśnie, gdy mówi się o karze Bożej, to wpierw taki obraz przychodzi do głowy, że Pan Bóg właśnie chce kogoś ukarać, ale nie po to, żeby go nawrócić, żeby go zmienić, tylko jakby, żeby w tym był jakiś odwet. Takie myślenie niekiedy u ludzi się pojawia. A Pismo Święte mówi tak bardzo prosto. Kogo kocham, tego karcę i ćwiczę. Tak właśnie wygląda ta Boża kara, że ma nas prowadzić do zmiany życia, do naszego nawrócenia. To jest też trochę tak w tym czasie, który teraz przeżywamy. Ojciec Dariusz pisze dalej, wirus szaleje, podobnie jak kąsające węże, ale równocześnie pośrodku tej zarazy ukazuje się lekarstwo. Mamy się czegoś nauczyć, zrozumieć, zostawić coś, odkryć coś na nowo. Notabene szczepionka przecież jest odrobiną wirusa.
Moi drodzy, rzeczywiście można, patrząc tak w duchu Bożym na ten trudny teraz dla nas czas epidemii, zdać sobie sprawę z tego, że faktycznie Pan Bóg nam daje szansę. Że z jednej strony jest ten wirus, jest epidemia, jest jakiś lęk, jest trud walki z tą chorobą, ale taki trud, który dotyka nie tylko lekarzy. Nie jest tylko poszukiwaniem lekarskich metod, które zrealizują się w szpitalach. To jest trud, który dotyczy nas wszystkich. I te dzisiejsze jeszcze kolejne obostrzenia właśnie pokazują, że w tym trudnym dla nas czasie jest też jakieś Boże wezwanie, żeby może lepiej wykorzystać czas w naszych domach, w rodzinach, żeby się zastanowić, czy nie prowadzimy zbyt konsumpcyjnego stylu życia i zrezygnować z wielu rzeczy, które nie są nam w tym momencie niezbędne. Jest to może czas, żeby solidniej podejść do naszej pracy. Można by tych różnych przykładów tutaj pewnie wiele podać. Jak zaczniemy się nad tym zastanawiać, to będzie ich coraz więcej. Zresztą widziałem już nawet w internecie takie podsumowania, gdzie tych punktów jest dosłownie kilkanaście czy więcej, pokazujących właśnie, jak ta choroba, którą przeżywamy, może leczyć różne nasze współczesne problemy. Pewien młody mężczyzna opowiadał mi kiedyś o swoich drogach wiary. Także o tym, jak po jakimś dłuższym czasie, przemyśleniu kilku rzeczy, kilku spraw, które w jego życiu miały miejsce, po takiej dłuższej nieobecności u spowiedzi postanowił wreszcie wrócić do konfesjonału. I kiedy poszedł się wyspowiadać i wyznał swoje grzechy, usłyszał bardzo dziwne zdanie. Spowiednik powiedział: czy ty w ogóle wierzysz w Boga? I dodał jeszcze: ja w twoim życiu wiary nie widzę. Już sam fakt, że człowiek przychodzi do spowiedzi po długim czasie, żeby po raz kolejny spróbować do Boga powrócić, jest na pewno jakimś sukcesem. To pragnienie Bożego Miłosierdzia jest takim znakiem tego, że my rzeczywiście mamy wiarę w to, że Pan Bóg nam odpuszcza grzechy i że chce nas na nowo do siebie przyprowadzić. Skąd jest takie dziwne pytanie? To zdanie może nas, to zdanie tego kapłana może nas szokować. Ktoś powie, że przecież ten chłopak mógł się obrazić na księdza i na Kościół i wrócić na stare drogi.
Ale gdybyśmy tak pytali, to byłyby tak naprawdę nasze teoretyczne dywakacje, bo historia pokazuje, że było inaczej, że ta spowiedź z tym dziwnym pytaniem, trudnym, takim mocnym, jednak coś dała, jednak go przemieniła. Można powiedzieć tak biblijnie, duch tchnie, kędy chce. I ten ksiądz z tym swoim takim mocnym pytaniem okazał się dobrym narzędziem w Bożych rękach. Wykonał dobrze swoją pracę. Myślę, że ten ksiądz dobrze wyczuł, jaka jest wrażliwość serca tego młodego mężczyzny, co on tak naprawdę w sobie przeżywa. I widząc całe jego wyznanie wiary i rachunek sumienia i wszystko, co przeżył, postawił to pytanie po to, żeby go sprowokować do jeszcze czegoś więcej, żeby mu pokazać, jak wiele może w swoim życiu zrobić, jak wiele dobrych rzeczy kryje się w głębi jego serca. I poprzez takie mocne pytanie, można powiedzieć mocne lekarstwo, poprzez takie mocne uderzenie dokonało się, dokonały się rzeczy wielkie, które przyniosły trwałe owoce. To jest trochę tak jak u lekarza. Czasem, żeby pokonać chorobę, trzeba pacjentowi po prostu zadać ból. W najlżejszym przypadku jest to jakaś niesmaczna tabletka czy gorzki syrop. Czasem jednak trzeba ciało przeciąć albo trzeba złamać kość. I poddajemy się temu wszystkiemu właśnie dlatego, że wiemy, że w ten sposób, także poprzez to cierpienie chwilowe, można pokonać to cierpienie, które trwa od dłuższego czasu. W życiu duchowym jest podobnie. Trzeba czasem dostać takie gorzkie lekarstwo, jakieś bolesne pytanie, żeby właśnie to ukąszenie, czy nawet takie ukąszenie właśnie węża, jak w tym dzisiejszym pierwszym czytaniu, żeby pokonać to, co w nas słabe, żeby naszym duchem wrócić na nowo do Pana Boga. W Ewangelii świętego Jana yy, mamy też taką pewną medyczną, cudowną historię. W czwartym rozdziale yy, czytamy, że w Kafarnaum był pewien urzędnik królewski, którego syn chorował. Usłyszawszy, że Jezus przybył z Judei do Galilei, udał się do niego z prośbą, aby przyszedł i uzdrowił jego syna. Był on bowiem umierający. Wczorajsza Ewangelia pokazała nam prawdziwego Żyda, dobrego, wiernego, solidnego nauczyciela, którym był Nikodem.
Dzisiaj spotykamy urzędnika królewskiego, który jest poganinem. Urzędnicy króla Heroda Antypasa byli w większości judejskimi arystokratami, pozostającymi pod wpływem kultury grecko-rzymskiej. Z żydowskiego punktu widzenia, według tych judaistycznych zasad, nie byli ludźmi religijnymi. Jednak ten poganin w swojej trudnej sytuacji, w chorobie, zwraca się właśnie do Jezusa. Do Niego przychodzi. I tu dzieje się rzecz niezwykła. Jezus nie odpowiada na jego zaproszenie. Nie udaje się do swojego ukochanego miasta Kafarnaum, gdzie mieszka ten człowiek, ale mówi: idź, syn twój żyje. Odsyła go do domu. Święty Jan w taki bardzo lakoniczny sposób pisze: uwierzył człowiek słowu, które Jezus powiedział do niego i poszedł. Może byśmy się spodziewali jakiejś dyskusji, jakiegoś przekonywania. Panie, może jednak przyjdziesz, może wejdziesz do mojego domu, wszyscy tam na ciebie czekają, wierzymy, że możesz uczynić ten cud, zobaczysz całą rodzinę, która czeka na ciebie. A on nic. Wziął się i poszedł. Poszedł zobaczyć, co się stało w jego domu. Zbliżając się do tego domu, urzędnik słyszy, że syn jest zdrowy. Zaczyna rozmawiać z tymi ludźmi, którzy mu to mówią, sprawdza fakty, pyta, kiedy się to stało. Godzina się zgadza, synchronizuje zegarki, widzi, że wszystko było dokładnie wtedy, kiedy on rozmawiał z Jezusem. I potem Jan znów powie prosto i krótko. Uwierzył on i cała jego rodzina. Moi drodzy, Ewangelia stawia nam dziś pytanie o wiarę. Urzędnik usłyszał słowo Jezusa i uwierzył. A jak jest z nami? Jak jest z naszym do Niego zaufaniem? Może zapytajmy, jak ten ksiądz, czy ty w ogóle wierzysz? Mamy w Piśmie Świętym też inne wersje tej samej historii. Może jeszcze bardziej wyraziste niż ta wersja, którą zapisał dla nas święty Jan. To jest zresztą takie niezwykle piękne, zawsze lubi, zwraca to moją uwagę, że Ewangelie napisane przez różnych ewangelistów brzmią trochę inaczej, są opowiedziane w inny sposób. Jest w nich taki bardzo osobisty rys, bo Pan Bóg nie dyktował im po prostu wszystkiego, co mają napisać, ale przemawiał do ich serca, przemawiał także przez ludzi, którzy im te historie opowiadali. Czasami te historie brzmią inaczej, ale sens ich jest zawsze ten sam. Zawsze prowadzą nas do tego samego pytania, do odkrycia tego samego problemu, ostatecznie do naszego nawrócenia. Więc w Ewangelii Mateusza i Łukasza ta historia nabierze, nabierze jeszcze bardziej wyrazistych kolorów. W pierwszej Ewangelii Mateusza setnik przychodzi do Jezusa i gdy ten jest gotowy pójść do jego domu, setnik prosi, by się nie trudził. Mówi, nie musisz składać wizyty w moim domu, nie czuję się tego godny. Powiedz tylko słowo, a sługa wyzdrowieje. U Łukasza idziemy jeszcze dalej. Setnik nie idzie sam do Jezusa. Wysyła służbę z prośbą, by do niego przyszedł. Ale gdy Jezus jest już w drodze, gdy się zbliża do niego, do jego domu, mówi przez swoich posłańców te dobrze nam znane słowa, które wypowiadamy w czasie każdej mszy świętej. Panie, nie jestem godny, abyś przyszedł do mnie, ale powiedz tylko słowo, a to wystarczy. Ta wiara poganina zdumiewa Jezusa. Mówi nawet w, Izra- Mówi, nawet w Izraelu nie znalazłem takiej wiary. W Ewangelii zazwyczaj to ludzie są zdumieni słowami Jezusa, Jego cudami, tym, co Jezus robi. Tutaj zdumiony jest Jezus. I to zdumiony jest wiarą poganina. Ludzie opowiadali mu o tym, że jest on dobrym człowiekiem, że pomógł im wybudować synagogę, miejsce modlitwy, a Jezus widzi w nim tylko to jedno. Widzi jego wiarę. Większą niż, wiarę większą niż takich nawet religijnych prymusów, jak nauczyciele i uczeni w piśmie, czy jak nasz wczorajszy bohater Nikodem. W tych naszych rekolekcjach słyszymy wezwanie: chodź i zobacz. Dzisiaj jednak Pan Bóg daje nam słowo, które jest niejako zaprzeczeniem tego hasła. Setnik nie chce widzieć, nie czuje się godny spotkać Jezusa, ale wierzy i ufa Mu w sposób absolutnie niepojęty. Jest to takie ekstremalne zaufanie, ekstremalna wiara. Jakbyśmy chcieli to przenieść na nasze warunki, trzeba by może usłyszeć te słowa Jezusa w kontekście naszego życia, naszej wspólnoty. Można by usłyszeć Chrystusa, który mówi: takiej wiary nie spotkałem nawet w Lusowie, nawet w tamtejszym kościele, nawet na wielkopostnych rekolekcjach. Cudem tego spotkania, do którego nie doszło, przynajmniej według Ewangelii świętego Łukasza, albo cudem uzdrowienia na odległość, jak to opisuje święty Jan, wcale nie jest odzyskanie zdrowia. Cudem jest wiara. Wiara tego, który tak bez reszty zaufał Jezusowi, że w jego domu cud się mógł dokonać. Cuda dzieją się, moi drodzy, wtedy, gdy pozwolimy Panu Bogu po prostu poprowadzić się w nieznane, świat, którego nie znamy. Znam różne historie ludzi, którzy, gdy wzięli wiarę na serio, postanowili wyjść ze swojego takiego duchowego i religijnego zamknięcia. Nie tylko ludzi znanych, nie tylko ojców, nie wiem, Szustaków czy Marcinów Zielińskich, żeby był i świecki i duchowny w tym zestawie, ale także tych, którzy zdecydowanie i jednoznacznie przyznają się do wiary w swoim domu, w swojej pracy. Mówią o tym, do kogo należą i czyja droga jest dla nich naprawdę ważna. I za ich sprawą dzieją się małe i wielkie cuda. Czasem także w życiu księży. Wiem to z własnego przykładu. Kończąc tą dzisiejszą konferencję rekolekcyjną, tak zachęcam wszystkich, żebyśmy dla siebie i dla innych modlili się właśnie o taką wiarę setnika, który nie stawia Bogu żadnych granic, ani w czasie, ani w przestrzeni. Módlmy się o wiarę zadziwiającą, która z absolutnym, ekstremalnym zaufaniem mówi: Panie, nie jestem godzien, abyś poszedł do mnie, ale powiedz tylko słowo, a to mi wystarczy. Powiedz słowo, a stanie się cud. Daj mi, Panie, taką wiarę, która czyni cuda. Amen.